Z przyjemnością zapraszam Państwa do wysłuchania słuchowiska Tango Sławomira Mrożka, nad którym obecnie pracujemy. Słuchowisko dostępne będzie na platformie edukacyjnej Teatru Polskiego. Praca nad słuchowiskiem jest pracą nieco inną od tej pracy w teatrze, ale równie niezwykłą. To słowo maluje obraz i w, przykładamy największe starania, aby to słowo dopełniło wyobrażenie tego, co czytamy, a także tego, co Państwo muszą wyobrazić sobie w swoich umysłach.
To jest taka nasza przygoda od strony aktorów, a też jest to przygoda dla, dla słuchacza, który nie zawsze ma taką możliwość zetknięcia się poprzez chociażby to, że są słuchacze, którzy na przykład nie dowidzą, mają kłopoty z, z percepcją tego typu, więc my przybliżymy ten tekst pewną wyrazistością gry aktorskiej, jak ten plan Mrożka może być zrealizowany.
Dla tych z Państwa, którzy nie zawsze mogą przyjść do naszego teatru, nie zawsze mogą obejrzeć sztukę, to zachęcamy właśnie do wysłuchania tych pereł naszej dramaturgii. Wersja głosowa takiego przedstawienia, wersja radiowa powiedzielibyśmy, to jest wielkie medium teatr wyobraźni. Ten teatr, który niezmanipulowany, w najczystszej formie dociera do każdego z Państwa.
Urodziłem się dwadzieścia pięć lat temu, a do tej pory mój wózek dziecinny jest tutaj. Dlaczego nie na strychu?
Mamy tę wspaniałą szansę, żeby Państwu zaprezentować jedne z najwspanialszych dzieł literatury polskiej. Z jednej strony Zemsta Fredry, z drugiej strony Tango Mrożka, a zaprezentować je nie w sposób teatralny, filmowy, ale w sposób dźwiękowy. Myślę, że dla aktorów to wspaniałe wyzwanie spotkać się z Państwem tylko i wyłącznie w formie mówionej, czyli w formie dźwięku. Dla aktorów to również wyzwanie, kiedy nie możemy Państwu prezentować czegoś, co jest scenografią, mimiką, gestem, kostiumem, muzyką spektaklową czy filmową, ale tylko i wyłącznie interpretacją głosem i siłą słowa. Zapraszam Państwa do odsłuchania tej naszej pracy wspólnej na platformie W Labiryncie Teatru.